W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o tym samym wydarzeniu, co wczoraj. Wczoraj według relacji świętego Jana, dzisiaj według świętego Mateusza. Pan Jezus walczy o swojego ucznia, walczy o Judasza. W trakcie ostatniej wieczerzy podaje mu kawałek chleba. W tamtej kulturze ten gest uchodził za wyróżnienie. Judasz przyjmuje wyróżnienie, ale nie rezygnuje z zamiaru zdrady. I wtedy Pan Jezus próbuje jeszcze raz, zgodnie z opisem według świętego Jana, daje Judaszowi do zrozumienia, że zna jego zamiary. Licząc w ten sposób, że jakoś nim poruszy, może jakoś nim wstrząśnie, zmotywuje go do zmiany swojej decyzji. Co masz czynić, czyń prędzej, mówi Pan Jezus Judaszowi. Niestety bezskutecznie. Nawet te słowa nie wpływają na upór Judasza. Judasz jest bardzo zawzięty w tym, jest bezczelny tak naprawdę. Pyta się Pana Jezusa, czy to nie ja? Pyta się go wprost, przy innych. Trzeba mieć tupet, <laughs> naprawdę trzeba mieć tupet, aby w takim momencie zadać takie pytanie Panu Jezusowi. Jezus odpowiada, tak, ty, to ty. Jeszcze raz będzie próbował Pan Jezus uratować Judasza w Ogrodzie Oliwnym. Tam podczas tej sceny, kiedy Judasz już przyjdzie go wydać, Jezus zwróci się do niego ciepło, życzliwie, przyjacielu, przyjacielu, pocałunkiem zdradzasz Syna Człowieczego. Wiemy, jak dalej potoczyły się losy Judasza. Tragiczna bardzo historia. Lepiej byłoby dla niego, gdyby się nie urodził, tak powiedział Pan Jezus. Ale też powiedział uczniom podczas ostatniej wieczerzy, kilka linijek dalej, za dzisiejszą Ewangelią mamy to zanotowane, wy wszyscy, wszyscy zwątpicie we mnie tej nocy. Do Piotra powie Pan Jezus, 3 razy się mnie zaprzesz. Każdy uczeń wobec Pana Jezusa będzie miał coś na sumieniu tej nocy. Nikt nie będzie bez winy. Żaden jednak z tych uczniów, poza Judaszem, żaden z nich nie przekreśli siebie, żaden się nie potępi, żaden nie odbierze sobie życia. Wszyscy na czele z Piotrem wrócą do Jezusa. Wybieram Boga wtedy, gdy wierzę, że u Niego zawsze znajdę przebaczenie, choćbym dopuścił się najgorszych rzeczy w życiu. W Jezusie zawsze jest dla mnie ratunek.
Panie Jezu, dziękuję Ci za wszystkie gesty przyjaźni z Twojej strony, za to, że tak bardzo o mnie zabiegasz, zwłaszcza wtedy, gdy grozi mi jakiś upadek, grzech, zdrada. Proszę Cię, abym nigdy nie zwątpił, ja nigdy nie zwątpił w Twoją miłość, abym nigdy się nie potępił, abym nigdy nie przestał wierzyć w to, że Ty zawsze na mnie czekasz i zawsze masz dla mnie rozwiązanie, choćby najtrudniejszej życiowej sytuacji. Amen.